Witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy dziesiątego czerwca, tak, bo to święto. No i tak, przyszedłem sobie zobaczyć, bo tu wlałem zarazę ziemniaków, czyli tego akrobata. Zobaczymy, czy... Fu, ale to śmierdzi. No chyba zdechły, powiem wam. Chyba zdechły. Także jest dobrze. Wczoraj jeszcze pryskałem na zarazę drugi raz. Też idę wam pokazać Samusia, bo... Bo, bo, że tak powiem, mam awarię w nim. E, zacina się gaz. Jest za mała linka i zacina się gaz po prostu. E, no muszę ją wymienić też. E, znaczy ta linka już była wymieniona, ale jest za mała i po prostu jest za gruba, za gruba w gaźniku tam z tyłu. Teraz wam nie pokażę, może jak będę miał wyjęty, to coś wam pokażę wtedy. Przechodzimy do tego. Yy, tutaj jak widzicie, możecie zauważyć, mam lance, to są lance od opryskiwacza Kwazar. Yy, muszę jeszcze, to jest chyba na dwa metry, coś koło tego. Yy, tutaj jeszcze muszę kupić taki trójnik, bo jeden mam za mało. Yy, uszczelki, no to wszystko tu tam będzie już tego, no tu mam zaklejone, nie wiem czemu. Generalnie z tymi lancami to wyszło tak, że miało być dwa metry, przyszedł metr. Sobie pomyślałem, nie wiem, zostałem oszukany, czy jaki diabeł, zapłaciłem za nie majątek, a przyszedł metr zamiast dwóch. No i o, nie wiem, czy będzie widać. Czekajcie. O, tutaj mam włącznik do opryskiwacza. Yy, tutaj mam kabel, który przekładam sobie tu do tyłu. Yy, teraz może tego nie... Jak będę wam zakładał kiedyś po jeden opryski, to nagram, jak ja to robię. Tu wchodzi opryskiwacz w te dwa miejsca. Yy, przekładam kabel, żeby tam podłączyć, bo generalnie to jest oryginalny od opryskiwacza, który był. A ja sobie go przerobiłem, żeby nie wychodzić gdzieś tam na poprzeczniaku i tracić niezbędną ciecz. No i opryskiwacz, tu jest nasza gwiazda. Jest to y, Demon, szesnaście litrów, ręczny na akumulator, tu jest ładowarka do niego, wszystkie elementy do niego są, dysze, nie dysze. No, a tu jest nasza, nasza gwiazda. O, no i tak to wygląda. Tu był ten włącznik.
Yy, tu jest od tego, ile ma mm, podawać cieczy z tyłu. Możemy sobie zwiększać lub zmniejszać, albo wcale wyłączyć tego. Tu jest do ładowania akumulatora. Jeszcze ani razu nie było ładowane. A już pryskam chyba, to już będzie trzeci? No, trzeci opryskiwacz. Yy, trzeci raz, który pryskam. O, tu widzicie z tyłu natężenie prądu, ile ma w akumulatorze. Jeszcze dokładnie się na tym nie znam, także yy, także możecie mi podpowiedzieć co i jak. No generalnie jak chyba się wyłączy zielone światło, no to i będzie cały czas czerwone, no to będzie wiadomo, że trzeba będzie ładować. Yy, lance mam tam zrobione, to yy, wam pokażę, jak będę pryskał, jak ja je zaczepiam, bo generalnie nie mogę z nim wyjechać, yy, nie mogę go zaczepić, jak jest w stodole samuś, bo no niestety, niestety nie wyjadę wtedy z lancami. Więc tu jeszcze pokażę w środku, jaką ma. No w środku wiadomo, filtr standardowo, drugi filtr, który trzeba, który czyszczę zawsze, który czyszczę zawsze po opryskach. No to wiadomo, jakiś brud czy coś tam się stanie, no w środku wygląda tak. No. Jakiś tam kawałek pręta, kawałek blachy, to to zrobił, żeby jakieś tam było oparcie. Można go na plecy założyć, wiadomo. No. Generalnie bardzo, bardzo dobry, ja tam na niego nie narzekam. O, mogę wam go teraz tu włączyć. O, jeszcze woda była nawet. Coś tam jakąś wodę ma. No i, i taką chodzi. Bardzo dobra rzecz. Nie ukrywam, że nie. Schowamy go. Tani, prosty w obsłudze. Nic skomplikowanego. Tu jakieś uszczelki tam, instrukcja obsługi. Wszystko musi być. Dobra, witajcie w kolejnej części tego vloga. Szczęśliwy poranek. A już zaraz wam powiem czemu. Zdałem egzamin na kombajn dzisiaj. Także no, o, radość jest ogromna. Yy, przyjechałem sobie odwiedzić pana Zdzisia.
Jak tu pryska, tu woda stała w tych dołach po ostatnich opadach, gdzie były chyba u, poniedziałek? Zeszły poniedziałek chyba. Yy, no i pan Zdzisiu sobie pryska, nie wiem na co. Jak widzicie, kukurydza bardzo ładnie yy, idzie w łeb w łeb. Nie ma żadnych chwastów, nic. Yy, jest ładnie odchwaszczona. O, tam słup, słupy, wiecie, jak słupy. No i tak, wracając jeszcze do tego egzaminu na kombajn. Mm, nigdy nie, nie prowadziłem Bizona. Co prawda była to pięćdziesiątka, Z zero pięćdziesiąt. Yy, ale wiecie, no już kombajn i te sprawy. Chodzi o to, że ma header, wszystko. <laughs> No jak to kombajn. Yy, pff, co tu jeszcze? Wiem, że na ka- kategorię B, czyli na samochód, będę już mógł nim jeździć, ale bez headeru. Z headerem z tyłu, jak chcę mieć go zaczepione i jechać po ulicy z tyłu na wózku, no to muszę mieć niestety B plus E, także też będę robił. No i jeszcze teraz muszę zdać na ten samochód i wtedy to już pójdzie, bo samochód jest naj-, najważniejszy w tych czasach. No, ogólnie trochę wieje, sorry za wiatr, ale mówię, pochwalę wam się, żebyście wiedzieli, że coś, że coś się dzieje z tym prawkiem. Znaczy prawkiem, no z moim zawodem, co będę dalej robił pewno. Wyjdę, bo tu się leci na mnie. Znaczy wiatr z tą stronę, gdzie ja idę. W tą. No, pan się sobie ładnie pryska. dwanaście dwadzieścia dwa i filmetr. dwa i pół tysiąca litrów. O, tam mój omak. A my coś zobaczymy ten. Dobry.